Zatwardziałość serca faraona i apostołów. Jak rozumieć te słowa? W Biblii wiele razy spotykamy się z terminem zatwardziałość serca. To wyrażenie nie jest jedynie metaforą. Odnosi się do realnych postaw ludzi, którzy odrzucają Boże przesłanie, mimo że mają przed sobą dowody na jego działanie. Właśnie dlatego temat ten jest tak istotny. Co to znaczy mieć zatwardziałe serce? Jakie konsekwencje niesie taki stan dla człowieka? Na te pytania spróbujemy odpowiedzieć, przyglądając się najpierw jednej z najbardziej znanych postaci biblijnych, której serce było twarde jak skała. Faraonowi. To przez niego Egipt popadł w ruinę, a wiele dzieci straciło życie. Faraon, władca starożytnego Egiptu. Poza demonami wydaje się, że to on ma najbardziej zatwardziałe serce w całej Biblii. Historia jego walki z Mojżeszem opisana jest w Księdze Wyjścia. To tam dowiadujemy się o jego uporze i dumie. Doprowadziła ona do serii dramatycznych wydarzeń. Egipt został całkowicie zrujnowany. Zdaje się, że większość osób sądzi, że Aaron i Mojżesz przyszli do faraona z prośbą o uwolnienie Hebrajczyków z niewoli. Tak jednak nie było. Prośba dotyczyła tego, by ci na 3 dni mogli wyjść na pustynię, by oddać cześć Panu. Pozwól przeto nam iść 3 dni drogi na pustynię i złożyć ofiarę Panu Bogu naszemu. Faraon jednak uparcie odmawiał. Jak wiemy z kart Biblii, później nastąpiły tak zwane PlagiEgipskie. Władca, nawet gdy widział nadprzyrodzone cuda, nie przerwał tego, co się działo. Mógł to uczynić, dając Izraelitom możliwość wyjścia. Nie zrobił tego nawet gdy jego własny naród cierpiał z powodu plag. Serce tyrana pozostało niewzruszone. W drugiej Mojżeszowej czytamy: Lecz i tym razem serce faraona pozostało twarde i nie puścił ludu. To zatwardzenie serca nie było przypadkowe. Faraon miał przed sobą wiele okazji, aby zmienić zdanie. Bóg zsyłał kolejne plagi, aby przekonać go do zmiany postawy. Nie były to zwykłe katastrofy naturalne. To były jasne i wyraźne dowody na Bożą interwencję. Każdy z tych cudów powinien skłonić faraona do refleksji. Jednak jego serce było zbyt dumne, aby się ukorzyć. Wolał kontynuować walkę z Bogiem, nawet kosztem swojego narodu. Kto normalny widząc zamianę wody w krew, plagę żab, komarów, much, pomoru bydła, wrzodów, gradu, szarańczy czy ciemności pozostawałby nieugięty. Tylko mega zatwardziałe serce mogło tak postąpić. Nie myślmy więc o szalonym faraonie, jako niewinnym królu, który został przez Boga zaatakowany.
Wielu zastanawia się, czy to Bóg zatwardził serce faraona. W Biblii czytamy: Lecz Pan przywiódł do zatwardziałości serce faraona, tak iż nie wypuścił synów izraelskich. Jak to rozumieć? Czy Bóg zmusił faraona do buntu? Wiadomo, że nie. Byłoby to nienormalne. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że Bóg nie zabrał faraonowi wolnej woli. Zatwardziałość serca faraona była wynikiem jego własnych wyborów. Bóg jedynie stworzył okoliczności, które ujawniały to, co naprawdę działo się w jego sercu. Faraon w każdej chwili mógł przerwać cierpienie, jakie spadło na kraj. Wolał jednak trwać w uporze i patrzeć, jak ludzie dookoła cierpią z powodu jego głupoty. Nawet jego doradcy chcieliby wypuścił Izraelitów, by ci mogli odbyć na pustyni święto na cześć Pana. A słudzy faraona rzekli do niego: jak długo jeszcze będzie ten dla nas sidłem? Wypuść ludzi, aby służyli Panu, Bogu swemu. Czy nie rozumiesz, że ginie Egipt? Wielokrotnie w Księdze Wyjścia czytamy, że faraon zatwardził swoje serce. To oznacza, że Bóg nie wymusił na nim tej postawy. Każda kolejna plaga była konsekwencją jego wyboru. Każdy cud był szansą na zmianę postawy. Faraon jednak uparcie trzymał się swojego zdania. Mógł poddać się Bożej woli. Mógł uwolnić Izraelitów i zakończyć cierpienia Egiptu. Ale wybrał inaczej. Jego pycha była tak wielka, że wolał patrzeć, jak jego kraj jest niszczony, niż ustąpić. Był gotów poświęcić życie swoich poddanych, byle tylko nie pokazać, że przegrał walkę z Bogiem. Ta zatwardziałość serca ukazuje, jak bardzo człowiek może być zaślepiony swoją dumą i władzą. Nawet widząc cuda na własne oczy, wolał ignorować rzeczywistość. Zatwardziałość serca nie jest problemem tylko starożytnych władców. Dziś także spotykamy ludzi, którzy mimo jasnych dowodów na istnienie Boga wciąż Go odrzucają. Wyobraź sobie taką sytuację. Stoisz na polu, a z nieba spada ogromny głaz. W ostatniej chwili zatrzymuje się nad twoją głową, a przed tobą pojawia się anioł. Mówi do ciebie: to cud, uratowałem cię. Co byś wtedy zrobił? Czy uwierzyłbyś w Boga, czy może wytłumaczyłbyś to jako dziwny zbieg okoliczności? Wielu ludzi widzi cuda, ale dalej nie wierzy. Przykłady takich cudów można mnożyć. Weźmy upór faraona, przełóżmy więc na dzisiejsze czasy. Głaz zatrzymuje się tuż nad tobą, anioł mówi ci, że zostałeś ocalony. Nagle odzyskujesz zdrowie po ciężkiej chorobie, mimo że lekarze dawali zerowe szanse na przeżycie. W lesie wybucha ogromny pożar, wszystko wokół ciebie płonie, ale ty wychodzisz z tego bez szwanku. Przechodzisz przez zamknięte drzwi. Stoisz nad rzeką, a woda nagle się rozstępuje, pozwalając ci przejść suchą stopą. Z nieba spada manna, a ty masz pożywienie na kilka dni. Na polu samoistnie zapala się słup ognia i przemawia do ciebie. Wszystkie drzewa wokół ciebie przewracają się, ale ty stoisz nietknięty. Spadłeś na beton z 10. piętra i nic się tobie nie stało.
Czy po takich cudach uwierzyłbyś w Boga? A może wciąż szukałbyś innych wyjaśnień? Wielu ludzi nawet po takich doświadczeniach dalej zaprzecza istnieniu Boga. To jest właśnie zatwardziałość serca. Nie chodzi o brak dowodów. Chodzi o brak chęci, by uznać, że istnieje ktoś potężniejszy od nas. Tak właśnie postępował Faraon. O ile brak wiary można jeszcze wytłumaczyć jego wolnością wyboru, nie chcesz, to nie wierz. To brak wyzwolenia Izraelitów, gdy kraj ulega zniszczeniu, jest czystą głupotą i ogromną pychą. Człowiek nie jest w stanie wygrać z Bogiem. Zatwardziałość serca nie dotyczyła tylko faraona. Nawet apostołowie, którzy spędzali czas z Jezusem, mieli momenty, kiedy ich serca były zatwardziałe. To szokujące, ale prawdziwe. Różnica jest jednak ogromna. Zatwardziałość serca apostołów, a faraona polegała na czym innym. W Ewangelii Marka czytamy, że Jezus mówił do swoich uczniów. Dlaczego rozprawiacie, że nie macie chleba? Jeszcze do was nie dociera i nie rozumiecie. Czy wasze serca są z kamienia? To zdanie padło po tym, jak apostołowie martwili się o chleb, mimo że widzieli cuda Jezusa. W niektórych tłumaczeniach serce z kamienia tłumaczone jest na serca zatwardzone, serce zdrętwiałe, serce odrętwiałe, serce zaślepione, ślepe serce, otępiałe są wasze umysły, serce nieczułe, zatwardziałe serce. Jak to możliwe, że apostołowie, którzy widzieli tak wiele cudów, wciąż martwili się o codzienne potrzeby? Przecież mieli obok siebie Jezusa, który potrafił rozmnożyć chleb i ryby. A jednak ich serca były ślepe. Nie do końca rozumieli, z kim mają do czynienia. Wciąż bali się o swoje życie, mimo że przebywali z tym, który mógł dokonać wszystkiego. Łatwo jest dziś krytykować apostołów. Możemy powiedzieć, jak mogli nie wierzyć? Przecież widzieli cuda na własne oczy. Ale czy my bylibyśmy lepsi? Czy będąc na ich miejscu zrozumielibyśmy, kim jest Jezus? Musimy pamiętać, że apostołowie żyli w czasie, gdy nie mieli pełnego obrazu. Nie wiedzieli, jak zakończy się historia. My mamy przewagę, bo znamy koniec. Zmartwychwstanie. Ale czy to oznacza, że nasze serca są bardziej otwarte? Prawda jest taka, że jesteśmy narażeni na te same pułapki. Dziś mamy wiele dowodów na istnienie Boga. Mamy świadectwa cudów. Mamy Biblię. A jednak często nie potrafimy zauważyć Bożej obecności w naszym życiu. Dlaczego? Bo nasze serca mogą być tak samo ślepe, jak serca apostołów. Zatwardziałość serca faraona i apostołów diametralnie różniły się od siebie. Tak jak woda i ogień nie są do siebie podobne, tak samo ich zatwardziałość wynikała z innych powodów. Faraon był uparcie dumny i egoistyczny. Od początku wiedział, że walczy z potężną siłą.
Jego głupia pycha nie pozwalała mu ustąpić. Nie miał zamiaru poddać się woli Boga, nawet jeśli oznaczało to cierpienie jego ludu. Jego zatwardziałość była głęboko zakorzeniona w jego władzy i pragnieniu dominacji. Czy dziś wielu polityków i dyktatorów nie postępuje podobnie? Mamy mnóstwo niepotrzebnych wojen z powodu durnej pychy danego przywódcy. Z kolei apostołowie mieli dobre intencje. Chcieli wierzyć, ale ich serca były zaślepione. Nie byli zatwardziali w taki sposób jak faraon. Ich problem polegał na braku zrozumienia. Mimo że byli blisko Jezusa, nie potrafili do końca pojąć Jego boskości. Byli ślepi na to, co działo się wokół nich, ale ich serca były otwarte na naukę. Zatwardziałość serca to problem, który nie dotyczy tylko starożytnych postaci. Może to być problem każdego z nas. Warto zastanowić się, czy nasze serca są otwarte na Boże działanie.